W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy zagrać w tryb OG Fortnite, w którym to cała stara mapa z pierwszego sezonu powróciła wraz ze starymi brońmi, a nawet dźwiękami. Zostaw suba na kanale Plazmy, ponieważ do 100 brakuje nam już naprawdę niewielu. Ja już nie przedłużam i życzę miłego oglądania.
Na ten dom muszę lądować, bo do tej wieży tak średnio. I w tym domku nie ma nic, pusty dom! Z meblościanką.
Ale się zbejtowałem.
No mega mnie zbejtowałeś.
Zabiłem?
Nice.
Tak.
Zanajdowałeś. Nie, nie, wysadza, dobrze. Mam pompę, pistolet i kewa trochę.
O nie.
Pół domku wysadziłeś razem z tym typem. White 50 dostał. Ze snajpą goni.
Gdzie? Gdzie?
W tym domku, na blisko mam jednego.
Na blisko. No.
Krak. Leży.
Nice.
Sam był. Masz pompę?
Tak.
Dobra.
White.
Kinda nie mam nic na daleko. <laughs> Już to twoje najdy? Twoje polskie najdy? Dostałeś.
Nie.
Nie? A to nie, tu typ się blisko wyjebał.
Tu.
Widzę, widziałem. Nie! Chodź tu! Snoop Dogg, ale kolejny na mnie, pomóż.
Dobra, dwóch na tobie, dwóch na tobie.
Snoop Dogg powalony. Na dole w boksie jest powalony Snoop, dobiłeś, okej.
Nie dobiłem, tylko zabiłem Omega.
A, no to w sensie to było jego duo, no chciałbyś mi dobił tamtego też, nie? Mieli leczenie jakiekolwiek?
Chyba. Na pewno nie. Muszę się ubrać, bo zimno mi jest.
Jeden like to jeden syropek dla Tomka, postro.
Nie.
Tak, każde 10 lajków to jedna bluza Chivasa dla Tomka.
O, tak.
<laughs>
Byłbym bogaty.
No chłopie, rewolwer tu masz.
O kurde.
Jedyne nam tu, co tutaj zostało, to już to zebrać macy i szukać lutu gdzie indziej.
Chociaż mało osób tu żyje.
Ty, no bo to nie są składy, to są duety. Jak to nagrywamy, to <laughs> dopiero co to dali pary do trybu OG. Masz ammo do snajpy?
Gdzieś tam się strzelają. Tam no.
Aha.
Dead.
To prawie jak... O ja pitole, chłopco Skyway zabuduje.
Nie wychyli, nie wychyli, nie wychyli. No wychyli, wychyli, wychyli. Wychyliła, ty mi zabudowałeś.
Ja się kapać, że ci zabudowałem, to be honest.
Dead. Zabiję go, zabiję go.
Jest tu drugi.
Ale to nie z tego teamu. Bo on nie był powalony.
Nie ma. Kolejny duet. One pumpa dostałem.
Dead. Ja pierdzielę, nie mam leczenia. Mam leczenie.
Tu jest.
Wiem.
Stekiem. Będzie podnosił. Albo nie będzie podnosił.
Podnosi czy nie?
Nie.
Dobra.
Pamięci. Kolaps może być.
Nie leci jeszcze woda.
Idzie do ciebie. Emeczka, not bad, not bad. Druga emeczka, too bad.
Ja pitole, ale mam seza, chłop na drzewie. I na tym drzewie, na tym drzewie. Leżysz. Juice WRLD z kewem, za tobą. Leży Juice WRLD. Ała, skąd? Za busem.
Why?
O, 14 jeszcze dostał. A nie ma co go podmienić. Ja pitole, spadłem mu na ryj. Nice.
Jest tu, są. White ma jeden, taka burgerka, pani. Pani w piżamie burgerkowej.
Kanejdy by się przydały. Góra jeden.
Wiem, spadam na dół.
Ja pitole, nie. 45 white.
Dead?
Narciara.
Dobra, dobra.
45 white. Zleciał na ciebie.
Wiem.
Nice. 72. Dwóch tam jest w boksie.
No i bo oni nie wiedzą.
Snajpę ma. To dobrze.
Ja pierdzielę, głupi hitbox drzewa.
Niech się skupią na mnie.
Już o mnie wiedzą. Dobra.
Nie mam ammo w AR-ce.
Jestem na blisko, więc muszę się bić na blisko. No i GG. Dostałem pompę właśnie. Co to było? Czemu ty nie masz emki?
Bo nie miałem ammo. Stęchły skład może. A te teraz... Aha, coś... Już widzę metr. Coś klikłem jednak. Już 48 osób żyje już tylko?
Dead. Powaliłem jednego dostał burstem. Idealnie.
Drugi się po...
Dead?
A nie. To dwa teamy były.
Tak.
Krak na górze. 27 white w domku.
Wiem, dojeżdżaj, dojeżdżaj.
Ja spróbuję tego, co został. Drugi wraca do niego.
Piję potę.
Co ty tu robisz, gościu?
Dead?
Mam 0 i drugi jest na mnie.
Dobiłem typa. Gdzie jest drugi?
Na mnie, w moim... Tutaj.
Na dole?
Wyszedł.
O, Makewa. O!
Nie ma kewa.
O! Patrz na moje HP! O! Tam jest typ. Dwóch. RPG ma. Na blisko już! Plazma! Uciekamy. Odwrót.
Jak ktoś ta ucieczka?
Odwrót, bo ja mam za mało HP. Plazma z kartu. Dla ciebie. To jest jakiś bot. Zabiję go.
Ok. Ja nie wiem macu w ogóle.
Biorę granaty.
Boku. Na blisko już będzie.
I nie ma mocna, dead.
Znajduję. Tylko skąd?
Dead! Dead.
Chłopie, jechankę robisz. Ma 6.
O, ma plecy!
Zrobiłeś?
No. Nie trafi mi nawet, no.
On był sam? Daj mi leczenie.
Bandaże mam dwa. Ej, ty.
Typa mam. On nie był sam.
Headshot snipe. Ja też. <laughs> Ja go obstrzelałem we wszystkie strony możliwe, tylko nie w ciało.
Ja też. Typy.
Where? Na górce? A, tam jest, za launchpad tam jest. Musielibyśmy to notabene, żeby znaleźć kewa. Po pierwsze musielibyśmy znaleźć niezlutowaną miejscówkę.
Loła ma tam, totalnego.
Drugi! Drugi we mnie pruje.
Dobra. Loła mają obaj, bombarduję ich.
Wykrzyknik wybuch?
A, nie ma ich już tam. Znaczy jest jeden, no.
Nie, jeden jest, po prawej.
Dead? To chyba nie był żaden z nich. Ale zabiłem jakiegoś typa sobie.
Wybuchłem drugiego, ale nie dostał.
No spam mu, spam mu, spam mu.
Nie mam już rakiet.
No zginąłem, chodź tu, chodź tu, chodź tu, zanim mnie dobije.
Jakie zwierzęta z nich?
Dojeżdża, dojeżdża, dojeżdża.
Chłop ma 100 white i dostał pompę za 95. No ja prawie.
Nie no, miałem idealny landing, a ty miałeś za niski. Tam są, na pewno.
Boksach.
White. Dead. Teraz się rozsypał. Juice WRLD?
White, ten z bliska, bo jakaś kobietka.
Ta kobietka leży. Nie wiem, czemu stała w miejscu. A!
Rebootują się z drugiej strony. W boksie siedzi. Juice WRLD! Nie miałeś schizofrenii.
No. Już mówiłem.
No to mówię, że nie miałeś schizofrenii, bo twierdzili, że masz schizofrenię.
Niech on tu przejdzie do mnie. Trafuję go. Nie no! Nie no! Nie.
Kraka ma.
Mloła.
On tak w tym boksie siedzi?
Aha, bo te trapy dało się tylko na podłogę kłaść kiedyś.
Tak. Ja próbuję się przebić, no nie ustąpię mu. Bo nas boks za tym leczy się.
Nice.
Idziemy? Czy do strefy? Mamy 2 minuty czasu.
Trafiłem. Minus 54.
Też trafili.
Minus kolejne 54. Ała, mnie też trafili, no. Trafili, no. Myślisz, że będą dojeżdżać? Czy na daleko będą?
Myślę, że możemy się zbliżyć. Nie, nie możemy się zbliżyć.
Ała, dostałem headshota.
Na blisko podszedł.
Dzięki.
60, 30 white.
Nice.
Ej, drugi jeszcze bliżej mnie. Nade mną jest.
Dobra, czekaj, bo ja muszę się uleczyć. Widzę na górce.
O, I'm gonna die here.
No to chyba nie był najlepszy pomysł, żeby z nich zaczynać.
Ja, no pro gameplay, zaspamowali mnie 6 najdami.
No mnie też. Jeszcze więcej tych granatów na straj. Ja pierdzielę.
Także dziękujemy widzowie za oglądanie i do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć.